Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj już bardziej wielkanocnie robimy gotowaną babkę. Patrzcie, co dostałam. To właśnie jest forma do gotowania babki, szczelnie zamykana. Zresztą cała musi być szczelna, bo za chwilę z ciastem w środku znajdzie się w wodzie i będzie gotowana. Będzie pyszna, idealnie wilgotna, a formę dostałam od mojej mamy, która doskonale wie, jak sprawić mi radość. Jej gotowana babka jest najlepszym ciastem, no może jednym z najlepszych na rodzinnym stole wielkanocnym. I tu ze szwagrem z pewnością przybijemy sobie właśnie wirtualną piątkę. Uwielbiamy ją bowiem porówno. W tym roku niespodzianka, nowa forma jest już moja. Dziękuję, mamuś. No to trzeba ją wypróbować i gotujemy babkę. Przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. Zapraszam. O formie już mówiłam, tak wygląda. Będę korzystała z przepisu rodzinnego. Jest on lekko zmieniany i modyfikowany za każdym razem, gdy mamy ochotę na inny smak babki, ale bazowe ciasto jest generalnie zawsze takie samo. Babka jest pyszna i rozpływa się dosłownie w ustach. Dzisiaj zrobię ją trochę mniejszą, z połowy porcji, bo mam mniejszą formę niż moja mama i jeszcze nie doszłam do swoich proporcji na tę formę, więc po prostu rodzinny przepis dzielę na dwa. Jeśli macie większą formę, spokojnie można po prostu podwoić składniki. Całą blachę natłuszczam, dokładnie, również ten kominek w środku, tak by była już gotowa. Samo masło, bez żadnego przypruszania bułką tartą, mąką i tak dalej. Samo tylko masło. Dobra, tak to wygląda. Odstawiam na bok i teraz ciasto. Mam tu trzy jajka już rozbite i podzielone na trzy białka i trzy żółtka. Ubijam teraz pianę z białek na sztywno. Nie dodaję żadnej soli, po prostu ubijam białka w temperaturze pokojowej tak długo, aż będą sztywne i porządnie ubite. Trzeba uważać tylko, żeby tej piany nie przebić. Dwie, trzy minuty na wysokich obrotach. Piana wygląda tak. O taki efekt właśnie chodzi. I odstawiam na bok. Do drugiej miski wkładam pół kostki masła w temperaturze pokojowej, takiej, żeby pod naciskiem palca się uginało. Ma być takie miękkie, ale nie za bardzo maziste. Wsypuję pół szklanki cukru. Składniki odmierzam szklanką o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów. I masło z cukrem ucieram po prostu mikserem na puszystą. Starannie kilka minut, tak żeby cukier dobrze rozprowadził się w maśle i żeby ta masa była taka właśnie pulchna i puszysta, mniej więcej coś takiego. I teraz dodaję tutaj stopniowo żółtka, te trzy żółtka, które pokazywałam wcześniej. Najpierw jedno, miksuję. Kiedy się połączy z masłem i cukrem, dodaję drugie. I na koniec trzecie. Dobra? I teraz dodaję tutaj suche składniki, czyli pół szklanki mąki ziemniaczanej, Pół szklanki mąki pszennej tortowej. Jeśli nie macie tortowej, czyli czterysta bądź czterysta pięćdziesiąt, można sięgnąć po pszenną pięćset, ale na tortowej babka wyjdzie po prostu pulchniejsza. Następnie solidny chlust ekstraktu waniliowego. Ja mam domowy, jak go przygotować pokazuję w osobnym przepisie, link oczywiście podam. Jeśli nie macie ekstraktu waniliowego, można sięgnąć po prostu aromat waniliowy do ciast bądź podmienić część cukru na cukier waniliowy i też będzie dobrze. Z innych opcji, które bardzo lubimy, to ten aromat waniliowy można podmienić na rumowy, migdałowy czy cokolwiek Wam pasuje do babek. Też jest to bardzo dobrze. Nasza ulubiona to właśnie waniliowa i rumowa. I na koniec trzy czwarte łyżeczki proszku do pieczenia i mniej więcej pół łyżki octu spirytusowego. Jeśli nie mam octu, podmieniam na pół łyżki wódki. Dobra, i teraz to mieszam. Najpierw mikserem bez włączania, żeby to się z grubsza połączyło, a następnie miksuję. I do tej połączonej już bazy ciasta dodaję teraz ubitą pianę z białek i delikatnie mieszam z pozostałą masą, aż uzyskam ciasto. Krótko tylko do połączenia składników. Ciasto wygląda tak. I teraz przekładam je do natłuszczonej formy. Z grubsza wyrównuję, formę zamykam i wstawiam do gotującej wody. Wodę w garnku takim dość dużym, na tyle dużym, żeby zmieściła się do niego cała forma i żeby garnek można było jeszcze z tą formą w środku przykryć. Jeśli chodzi o ilość wody, to tyle, żeby sięgała do połowy wysokości formy. No i wstawiam ją do wrzątku. Jeśli woda odparuje, to w trakcie gotowania trzeba uzupełnić, ale jest przykryta, więc prawdopodobieństwo wyparowania nie jest zbyt duże. Przykrywam i gotuję na małym ogniu od momentu zagotowania się wody przez mniej więcej sześćdziesiąt minut. I to tyle, jeśli chodzi o moją pracę. Ja sobie teraz tu ogarnę w kuchni i niech babka się spokojnie gotuje. I po sześćdziesięciu minutach wyjmuję ją z wody. Ostrożnie, żeby się nie poparzyć, forma jest gorąca. Od razu otwieram tę formę i od razu wyjmuję babkę na talerz, tak żeby nie zaparowała w środku, żeby stygła już poza formą. Tak wygląda. No pachnie po prostu przepięknie. Od razu widać, że jest jeszcze pulchna. Jak odparuje, będzie jeszcze piękniejsza. Niech ona sobie teraz stygnie, a ja mam czas na przygotowanie polewy bądź roztopienie czekolady. Z innych opcji, jeśli nie chcecie polać tej babki czekoladą czy polewą czekoladową, to można przygotować, kiedy ostygnie już lukier, bądź po prostu posypać ją cukrem pudrem. Każdy z wymienionych wariantów bardzo dobrze się tu sprawdzi, ale nam najlepiej smakuje gotowana babka właśnie z polewą czekoladową bądź z roztopioną czekoladą. Więc ja dzisiaj przygotuję sobie polewę czekoladową według przepisu, który podawałam już wcześniej. Link wkleję w informacjach pod filmem i podam oczywiście w przepisie pisanym na blogu. I tą polewą polewam ostudzoną babkę. Uch, jak to cudownie pachnie.
Równo, tak żeby z każdej strony dokładnie była pokryta tą czekoladową polewą. I zostawiam do zastygnięcia. Można czekać, aż polewa całkowicie zastygnie lub po prostu kiedy tylko lekko przestygnie i kroić, podawać z taką jeszcze niezastygniętą polewą. Też smakuje to bardzo dobrze. Niecierpliwym polecam, bardziej cierpliwym polecam poczekać, aż polewa zastygnie i można kroić i podawać. Mam nadzieję, że przepis Wam się przyda. Jak sami widzieliście, babka jest banalnie prosta do przygotowania. Trzeba mieć tylko szczelną formę do szykowania babek gotowanych. Taka forma jest bardzo fajna, bo można w niej nie tylko gotować babki, ale też przygotować inne dania, również takie bardziej wytrawne, nie tylko na słodko. I myślę, że będę od czasu do czasu pokazywać dania w tejże właśnie formie. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. U nas ta babka obowiązkowo co roku pojawia się na Wielkanoc, więc z przekonaniem polecam. I na koniec, jak zawsze, życzę smacznego.